Yo! Pewnie sobie myślisz, wystąpienia publiczne, co to jest? Ja mam to zrobić? Niemożliwe. Ja będę występować na scenie, będę robić prezentację, to mnie przeraża, to jest niemożliwe, żebym ja to mógł zrobić. Ja byłem dokładnie w tym samym miejscu, serio, dosłownie 48 godzin plus minus, bo wczoraj zacząłem pierwszy dzień szkolenia z zajebistym trenerem, jakim jest Mateusz, który przeprowadził mnie przez wszystkie możliwe techniki, a przede wszystkim tym, jak mam sobie radzić ze stresem, jak emanować, jak grać tym wszystkim, co teraz widzisz, jak tym wszystkim zarządzić. Więc jeżeli zastanawiasz się choć na ułamek sekundy, czy warto, to Ci mówię na 100% warto i się totalnie nie zastanawiaj. Zapraszam Cię do tej wspaniałej firmy, jaką jest firma 4GROW, na szkolenie z prezentacji i zarządzania tym cudownym jakże rozwiązaniem.